Dobra, jesteśmy w nocy e, trzeciej. Od razu ją nagrywam po tamtej, no bo złapaliśmy Plushtrapa. I nie chcę tego stracić. Dlatego nie ma żadnego przywitania, ale coś witajcie. I nie ma tego przywitania z lobby. Tak jak zawsze. No ale to już jest rozpierducha jedna. I od tej nocy nie wiem, dlaczego nie ma dźwięku latarki. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy to tak ma być, żeby się lepiej móc słuchać. O, fuck! Foxy mi wlazł. Ja pierdolę. No naprawdę znowu? Ja pierdzielę, Foxy! Dobra, pierdzielę go. Kurde! Już świeciłem! Holy fuck! Dobra, to co robię jest głupie. Kurwa! Wiedziałem, czułem go! Czułem go. No nie można na przykład teraz odejść, bo wtedy mnie zje. Dobra, bo oni słyszę cię tam. No can you?
Kurde, co jest?
Can you not? No, co jest? No co jest? No spadaj! No ja pierdzielę! No, no kuźwa już nie żyje. Chłop się zgliczował. No. No co? Dobra. Mm. Sobie gramy. Jeszcze raz, again. Bo już mi się nie chciało wtedy. Jest kilka godzin później. Jest już trochę późno. Jest już noc w zasadzie. A mi się nie chce spać i gram we F NAFa.
Naprawdę. Jest chyba... Która jest? Jest północ. A teraz jest nagle dźwięk tej latarki. I don't know. I jest dokładnie dwudziesta czwarta trzydzieści pięć. Co? Ale szmata. Ja pierdolę. Jakbym mu tak świecił? Co jest? Czemu on jest taki... On jest zgliczowany jakiś. Czemu ona cały czas... No co jest? On się sklipował chyba. Yy... Ke? Nie wiem. No, no co jest? Może... Może muszę dłużej tą szafę trzymać. O, i teraz jest git. Może coś... <laughs> Wiecie co, ja chyba już pójdę jednak spać. Dobra, jestem z powrotem. Nie nagrał mi się wstęp. Kiedy mówiłem, że ogarnąłem mechanikę Foxacza. Kurwa. Przez co gra powinna być trzy tysiące pięćset razy łatwiejsza. Ta, już to widzę. Bo... Dobra. I teraz faktycznie ta gra działa. Kiedyś jak grałem, to ta gra po prostu bynajmniej nie działała, bo nie było słychać tego pieprzonego oddechu. Co było, nie powiem, dosyć dołujące. Dobra, szybko. Jest! Jezu, jest! Już fredziaki na mnie czekały. Założyłbym się, już fredziaki na mnie czekały. Już fredziaki by na mnie czekały. Już by mnie zjadł Freddy.
Zanim obejrzycie dalej, chciałem tylko powiedzieć, że przepraszam za to, co ja tam e, mówię, bo nie tyle, że z angielskiego nie jestem najlepszy, tylko chyba miałem gorszy dzień i pierdzieliłem takie głupoty, ale to takie głupoty, że ja przepraszam wszystkich. Y, Także e, uważajcie na siebie i nie róbcie takich błędów jak ja i uczcie się. Ja się uczę, ale widzicie, no nie byłem w humorze. Także cześć, lećcie dalej. Zanim obejrzycie dalej, chciałem tylko powiedzieć, że przepraszam za to, co ja tam e, mówię, bo nie tyle, że z angielskiego nie jestem najlepszy, tylko chyba miałem gorszy dzień i pierdzieliłem takie głupoty, ale to takie głupoty, że ja przepraszam wszystkich. Y, Także e, uważajcie na siebie i nie róbcie takich błędów jak ja i uczcie się. Ja się uczę, ale widzicie, no nie byłem w humorze. Także cześć, lećcie dalej. Two days until the party. Okay. He hates you. Nie, on cię nienawidzi. Tyle? Y, You have to get up. Y, Musisz wejść wyżej? Musisz stąd uciec? Mm, I don't know. You can get out this time, but you have to hurry. Czyli y, możesz się tym razem wydostać, ale musisz być ostrożny. Hurry. Hurry to chyba był ostrożny. I, o. Where is your plush toy? Mine is Spring Bonnie. My daddy. Y, a, tam było. Gdzie jest twoja pluszowa zabawka? Moja to jest Spring Bonnie. Y, mój tata mówi, żebym był ostrożny z nim. Y, albo y, punch, nie wiem co to. My finger. Albo mogę stracić palca? Nie wiem, coś takiego. He's a finger trap, he says. E, on jest pułapką na palce, powiedział? Czy to ma być jakieś nawiązanie do tych, do tego, że to są kostiumy sprężynowe? Okej, tu jest Suzy. Ona chyba Suzy była? Czy Suzy to była ta druga? Wait, Elizabeth to była ta y, w Baby? I to jest Elizabeth, dobra. You'd better watch out. Uh, I hear they come to live at night. E, lepiej się od, odwróć. E, słyszałem, że on przychodzi tu. Przychodzi po twoje życie w nocy? O, o, zmieni, e, co jest z O B S-em? Okej, zminimalizowało mi O B S-a. And I, e, and if you die, czyli i, i, i wtedy umrzesz. E, E, schowaj się. They hide your body. A, o- one wtedy, wtedy ukrywa twoje ciało i nikomu nie mówi i nikt się nie dowiaduje. E, dlaczego wyglądasz tak y, zamar- jak, dlaczego jesteś taki zamartwiony? E, widzimy się na przyjęciu. Ha, ha, ha. Okej. Tu byliśmy. Czyli teraz tu. Czemu? Aren't you the kid who always hides under the table and cries? E, aren't. Jezu. Nie jesteś tym dzieckiem, które zawsze chowa się pod biurkiem i płacze? Coś takiego? Haha. E, no one else is scared. Nie wiem, co to znaczyło else, czyli chyba, że nikt nigdy nie jest przerażony. E, dlaczego ty jesteś? E, przestań. Przestań być smutny? Nie wiem. I don't know, nie jestem dobry z angielskiego. Tu jest ten. Czemu on zawsze tu jest? O nie, Balloon Boy. Czemu tu jest Balloon Boy? Are you going to the party? E, idziesz na imprezę? Wszyscy idą na imprezę. O, czekaj. E, ty też. To jest, to są twoje urodziny, haha. No, beka. Czemu tu jest? Nie wiem. Be careful, uważaj. Okej, jestem przygotowany, że on mi tu gdzieś zaraz ten y, Michael wyskoczy. Szczerze nie pamiętam tej minigierki. To jest... Od tej w górę już nie pamiętam żadnych. Pamiętam tylko te pierwsze. Jezu. No naprawdę, jaka świnia jest z niego. Jutro będzie inny dzień. Ta. Tak sobie wmawiaj. Fun with Plushtrap. Oh yeah, boy. O, teraz mam tylko czterdzieści pięć sekund. Dude. Okej.
Kurde. Kurde. Fuck. Too bad. Tego grać. <laughs> Czwartej nocy za Chiny nie chcę. Oj, nie chcę. Ale muszę. Jeżeli chcemy zdążyć do Security Breach, to musimy. To jest najgorsze. Potem jeszcze F NAF. Mm, potem jeszcze F NAF pięć. F F P S. Potem... Co jest po F F P S-ie? F NAF V R. F NAF V R nie mam jeszcze. Ym, czyli F F P S to jest F NAF sześć, F NAF siedem to jest U C N. U C N można kiedyś nagrać, ale w sumie w U C N trochę mam, więc U C N raczej nie będzie. Eee, więc F NAF siedem, F NAF osiem to jest y, F NAF A R, to w jego grać nie będę. Znaczy mam go, ale już trochę mam zrobione, więc nie chcę tego resetować. Eee, F NAF dziewięć to jest... E, no to jest ten. Mm, speci- a V R. I potem jest no dziesięć chyba, czy o czymś zapomniałem. Anyway, e, zostało nam tylko F NAF cztery, F NAF pięć i F NAF sześć, mm, czyli F F P S. Mm, czuję, że F F P S-a nie zrobię, bo F F P S jest trudny. Anyway, e, postaram się. E, także trzymajcie się. Do następnego. Muszę zmontować w ogóle pierwszy odcinek z tej gry. Także do następnego. Siema.